Hej, cześć, siemanko, z tej strony Piti, witajcie w odcinku bardziej informacyjnym, coś takiego. Yy, ogólnie tutaj tylko chciałam wam powiedzieć, yy, żeby nie było żadnego komentarza <laughs> żalenia się, że odcinki będą dwa razy w tygodniu. No, z racji tego, że się zaczął rok szkolny, yy, odcinki będą dwa razy w tygodniu. Ewentualnie mogą być jakieś wyjątki, tak. A więc, y, ogólnie jak, jak się nie pojawi jutro ani pojutrze odcinek, to, to spokojnie się pojawią, y, się pojawi kolejny. Y, ogólnie tak y, w ogóle to sobie teraz latam w moim świecie, to i zauważyłem, że jeden odcinek się nie grał, więc tutaj tylko wam pokazuję. Ogólnie mm, jak to wygląda ten witraż, ale tak, a jeszcze zauważyłem, że YouTube w sumie chyba nawet nie wziął pod uwagę dwóch odcinków, które oczywiście dam wam w karcie i w opisie, bo po prostu ma zero wyświetlenia, więc możecie sobie te odcinki oglądać jako takie. Nie, no nie będę ich ponownie wrzucał, bo to jest trochę oszustwo, ale możecie sobie je oglądać. To chyba by było tyle, to jest takie strasznie szybkie. To no, oczywiście możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, yy, a także dzwoneczek. No to tyle w sumie, co chciałam powiedzieć. No i do zobaczenia.